Tak śpisz? Ty masz... Ty tak śpisz? Orzeszku. Orzeszku mój, no tak śpisz? O, mnie buziaczka nie dasz nawet. Nawet nie dasz. A co to masz za rączkę tutaj? No śpi. Śpi. Chodź tutaj, bublu. Ty uśmieszku mój. Śpisz? Nie śpisz? A co ty robisz? A ty tak. No tak jest. Kto tak się śmieje? Kto tak się śmieje? Ty śpi. Ohoho. Ho, ho, ho. Co ty oszalałaś? Dzień dobry. Kto ty spał? Kto ty spał? No tak, no tak. Nie ci? Mój ty. Ej, zostaw mi włosy. Co ty? Wyrwałaś mi włos. Włosa mi wyrwałaś. Ty mi wyrwałaś włosa. Ty? Co to jest za włos? Ząbki będziesz czyścić? O, o.